Siemaneczko, z tej strony Krzychu z kanału Grajbuda.pl. Pozdrawiam tradycyjnie moich widzów. Jeśli trafiłeś do mnie na kanał pierwszy raz, zapraszam Cię do zasubowania i do polubienia mojej strony na Facebooku grajbuda.pl. Link do strony w opisie tego filmu. Zapraszam. Moi drodzy, kolejny unboxing. Tak jak mówiłem, tydzień unboxingów. Dzisiaj coś większego, zobaczcie, paka. Coś fajnego dla Segi Saturn, którą to konsolę bardzo, bardzo lubię. Ostatnio był unboxing też dla Segi, Sega Rally 2 i test. Dobra, rozcinamy to, bo pewnie nie możecie się doczekać tak samo jak i ja. Więc tniemy, tniemy i jeszcze raz tniemy. Tutaj tasiemkę. Ostatnio paczka była zajebiście zapakowana. Mamy pudełeczko. I co tam w środku jest? Co tam w środku jest? Ja już wiem, co tam jest. Wy zaraz zobaczycie. Tutaj jakieś dekturki. Już widać napis Sega Saturn. I mamy to. Tu jakieś papiery. Zobaczmy, czy tam coś jeszcze jest. Nie, nic tu nie ma. Dobra, i mamy pudełeczko Sega Saturn. Cena 69,99. A jest to joypad dla Segi Saturn od Retrobit. Bachniemy ten worek nożykiem. Tą bąbelkową folię. O, widzicie? Kurde, wszystko mi z rąk wylatuje. Pomału, żebyście wszystko widzieli. I mamy. Tak jak mówiłem, nowy padzik od Retrobit dla Segi Saturn. Tu zbliżonko zrobimy. O. Oficjalna licencja Segi. Oryginalne z oryginalnymi konsolami Saturn. No to co, będziemy rozpakować, zbadamy sobie, jak to wszystko wygląda. Tu mamy dwie takie folijki, trzeba było je przeciąć. Ciach. I druga tutaj. Ciach. I otwieranie pewnie będzie z tej strony. Dokładnie.
Zaraz porównamy sobie ten joypad z zamiennikiem za 40 zł. Tu już nic nie ma w pudełeczku. Już widać, że kabel jest o wiele, o wiele grubszy. Tak przynajmniej się wydaje. Zaraz sobie porównamy. Niż w zamienniku chińskim. Tutaj mamy wtyczkę. Bardzo fajnie to wygląda. I w dotyku ten kabel też jest taki miększy. Nie no. Zobaczcie, jak się szkli. Piękny. Piękny. Piękna rzecz. No i fajnie te etui takie niby na ten joypad. Pięknie się szkli. Chinol się w ogóle nie szkli, jest matowy. Start. No fajnie, zajebiście. Zobaczmy z tyłu. Jest Retrobit logo i logo Segi. Oczywiście robiony w China. Bardzo fajnie pracuje krzyżak, przyciski. Polecam, ogólnie polecam, bo pady oryginalne, te wypuszczane w latach 90. są koszmarnie drogie, za używki oczywiście. Nowe to jeszcze droższe, więc alternatywa jest zajebista, żeby sobie sprawić za niecałe 7 dyszek takiego joypadzika dla Segi Saturn. Szkoda, że nie ma tych jeszcze większych tych padów, tych pierwszych. I przydałoby się, żeby Retrobit zrobił jeszcze ten analogowy, ten, co był dodawany do gry Nights. Też by było fajnie, bo są też drogie. I porównajmy sobie teraz, bo sobie przygotowałem tutaj wcześniej zamiennik za 40 parę złotych. Zobaczcie, zobaczcie to. Sam wygląd już mówi coś o sobie. Gumeczka, tu też jest gumeczka. Krzyżak chodzi podobnie. Przyciski. Te są oczywiście mniej wyrobione. Bumpery są szare, zobaczcie. I z gładkiego plastiku. Tu są z chropawego plastiku i czarne. Słyszycie, jak ten chodzi? A zobaczcie, jak ten chodzi. Inny klik całkowicie. Fajnie, fajnie się to trzyma w ogóle. No lepiej, ogólnie lepiej, wszystko lepiej.
Zobaczmy sobie kabel. Grubość kabla. Deczko jest grubszy ten od Retrobit. I bardziej taki jest giętki. Czuć po prostu, że to jest lepsza jakość. Także zaraz sobie przetestujemy go na jakiejś gierce. Zobaczymy, jak działa. Zrobię cięcie i lecimy z jakąś gierką. Dobra, wybrałem sobie gierkę, kultową grę na Saturna do testu tego joypadzika. Mianowicie Virtua Fighter 2, którą kiedyś już pokazywałem na moim kanale, gdzieś tam wcześniej kiedyś, ale chyba jeszcze bez komentarza. Bardzo zajebista, fajna gra. O, tutaj mamy książeczkę. O, tutaj jak zwykle defekt, o, że się odkleja ta etykieta, ale na to też jest sposób, może kiedyś pokażę. Jeszcze nie robiłem remonciku, że tak powiem. Dobra, wezmę płytę. Płytka jest też troszkę zjechana, jeszcze nigdy jej nawet nie polerowałem, bo działa po prostu, no. Działa bez zarzutu. Dobra, dajemy do konsoli. Załączamy. I może teraz zrobię cięcie, bo ustawię sobie po prostu dobrze statyw na telewizor. Ustawiłem już statyw. Gra już się odpaliła. Mamy ekran tytułowy. Kurde, szkoda, że nie widać tego joypada. Może włączę lampę. Może będzie lepiej to wszystko widać. O, tylko że się kurde będzie odbijać w telewizorze. Spróbuję to jakoś ustawić inaczej. Może tak będzie lepiej. Bardzo lubię Virtua Fighter 2. Choć jest trudniejsza, bardziej techniczna niż trójka. Ale to jest kultowy tytuł na Sega Saturn. Każdy, kto ma Saturna, to powinien mieć w swojej kolekcji tą grę. Ogólnie to był pokaz możliwości Saturna, jeśli chodzi o grafikę 3D. Może porównywalny jest też graficznie Dead or Alive 1, który też kiedyś pokazywałem chyba u mnie na kanale. Może trochę ściszę, bo może za głośno jest. Zagrajmy sobie ze dwie rundki. Zobaczmy, jak mam ustawione opcje. Może 3 rundy damy. Easy, dobra.
Arcade mode oczywiście. Oczywiście wezmę dziadka, pijanego mistrza. Nie wiem, czy wyszłem, czy zatwierdziłem teraz. Wyszłem. Jeszcze raz. Shuna. I mamy gierkę. Gramy. Bardzo fajnie się gra na tym joypadziku, którym się tu robiło takie... O! A, złapał mnie. Zobaczcie, jak szybko chodzi ten Virtua Fighter. A z tego powodu, że zrobiłem 60 Hz mod dla mojego Saturna, więc chodzi tak jakby o 10 klatek szybciej niż wersja europejska. I obraz jest ostrzejszy ogólnie, bo to jest, idzie po RGB teraz, na telewizor oczywiście. A, chciał mnie tutaj pojechać. Bardzo fajnie się gra. Przyjemnie. Joypadzik zdaje egzamin. Ten plastik właśnie, ten połyskliwy jest fajny w dotyku, taki gładki i bumpery, co w Chinolu, jak już widzieliście, były chropawe. Aj, aj, aj. A widzicie, nie jest prosto. Chociaż w opcjach wyłączyłem opcję, że komputer się uczy twoich kombinacji, bo jest taka opcja w tej grze, że po prostu komputer się uczy twojego stylu gry i jest po prostu trudniejszym przeciwnikiem później. A, kurde. Trafiony. No zagrajmy jeszcze jedną postać, jeszcze jedną walkę. Co do 60 Hz, tego modu 60 Hz, to polecam. Do zobaczenia gdzieś na YouTube. Ja nie robiłem filmiku. Model pierwszy jest łatwiejszy chyba niż model drugi, z tego co czytałem. Do zrobienia. Zrobienie jednego mostku kabelkiem i przylutowanie po prostu przełącznika. Mam z tyłu zamontowany, może kiedyś pokażę w klapce taki przełącznik. Bo nie wszystkie gry poprawnie to tolerują, bo niektóre mają obcięty ekran na przykład. Ale to akurat można sobie przełączać, to nie ma żadnego problemu. Ten mod można właśnie sobie przełączać te 60 Hz. A, zobacz jak się słaniają. Udało się.
Lubię Virtua Fighter 2, tak dla relaksu popykać. Bezstresowo włączać sobie jakiś easy po 5 rund i naparzać, czy Team Battle też tu jest. No, ogólnie gra jest w graniu trudniejsza niż trójka. No i padzik, jak już mówiłem, zajebista sprawa, za te pieniądze naprawdę, naprawdę polecam. Samo to, że jest świadomość, że jest licencjonowany produkt, po prostu jak oryginał. Nic nie można mu zarzucić. Długość kabla jest fajna, bo akurat jest sporo dłuższy niż ten Chinol, co daje to, że mogę sobie wreszcie siąść wygodnie gdzieś dalej od telewizora, wyciągnąć nogi i sobie pykać, nie? <laughs> Dobra, moi drodzy, to będzie tyle. Polecam ten joypad od Retrobit. Ja sobie jeszcze popykam troszeczkę w Virtua Fighter 2, a wam życzę miłego dnia, no i śledźcie mój kanał. Trzymajcie się, cześć.